Dzień dobry. Zapraszamy na kolejne wydanie Wiadomości Górowskich. W dzisiejszym odcinku wybory samorządowe, końcowe prace na szlaku uzdrowiskowo-rekreacyjnym, Dzień Pracownika Socjalnego w Centrum Barka, koncert charytatywny dla Marceliny, nadużycia finansowe w Gimnazjum nr 1 imienia Jana Pawła II w Górowie Iławeckim. 16 listopada odbyły się w Polsce wybory samorządowe. Górowianie również wybrali się do urn, aby wybrać burmistrza, radnych miejskich, powiatowych i wojewódzkich.
Szanowni Państwo, pragnę Wam bardzo podziękować za liczny udział w wyborach samorządowych. Frekwencja wyborcza w Górowie Iławeckim, jeśli chodzi o ten rodzaj wyborów, od lat utrzymuje się niezmiennie na znacznie wyższym niż w skali kraju poziomie. To świadczy o Państwa zaangażowaniu i dojrzałości. Za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również za obdarzenie mnie po raz drugi Państwa zaufaniem. Jest to dla mnie wielkie zobowiązanie. Postaram się tego zaufania nie zawieść.
Drodzy wyborcy, mieszkańcy miasta i gminy Górowo Iławeckie. Wybory samorządowe już za nami. Startowałem do Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego z list Platformy Obywatelskiej i spotkałem się z licznymi przejawami sympatii i zaangażowania ze strony mieszkańców miasta i gminy Górowo. Bardzo chciałem podziękować za wszystkie głosy oddane na mnie. Niestety nie udało się wejść do Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, ale te wszystkie głosy, a było ich ponad 1600, stanowią o tym, że warto się starać dla miasta i dla gminy, i dla terenów tutaj przyległych i moja działalność ma sens. Jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję za głosy oddane na mnie.
Nadal trwają intensywne prace w ramach programu Polska-Litwa-Rosja dotyczące budowy szlaku uzdrowiskowego. Wykonano już znaczną część robót i niebawem mieszkańcy naszego miasta będą mogli korzystać z trasy rekreacyjnej biegnącej od stadionu miejskiego wzdłuż rzeki Młynówki, okrążając kąpielisko. 21 listopada w Centrum Barka obchodzono Dzień Pracownika Socjalnego. Podopieczni ośrodka przygotowali swoim instruktorom wiele ciekawych gier i zabaw.
Jakuba Bogu?
Na koniec uczestnicy Centrum Barka podziękowali całej kadrze za trud i poświęcenie włożone w wykonywanie swoich obowiązków.
Chcielibyśmy serdecznie podziękować za te wasze zaangażowanie i ciężką pracę. A szczególnie naszemu panu prezesowi Piotrowi Baczewskiemu, który stworzył to miejsce. Dba o nie i o jego mieszkańców. Zbudował kadrę, która otacza nas opieką, pomocą, serdecznością oraz nauką.
22 listopada w Ośrodku Kultury w Górowie Iławeckim odbył się koncert, którego celem było zebranie funduszy na pomoc w leczeniu chorej na nowotwór Marceliny Czerniewskiej, uczennicy Zespołu Szkół w Górowie Iławeckim, który był głównym organizatorem akcji.
Jest mi miło powitać wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość ludzi dobrej woli. Cieszy nas fakt, że tak wielu z Was nie pozostało obojętnych na nasze zaproszenie. Prawdziwym jest powiedzenie: nie bądźmy obojętni na potrzeby tych, których los doświadczył.
Zespół Szkół w Górowie Iławeckim jest organizatorem tej akcji Pomoc dla Marceliny, tak?
Tak, od tego roku Marcelina uczęszcza do naszej szkoły, jest w klasie pierwszej liceum ogólnokształcącego w zespole szkół i bardzo chciała uczęszczać do klasy mundurowej. Niestety kolejny nawrót choroby uniemożliwił jej to i nauczanie Marceliny odbywa się w domu. Ma nauczanie indywidualne, nauczyciele, kiedy tylko jest taka możliwość, jeżdżą do niej do domu i udzielają jej lekcji. No, niestety niewiele tych lekcji się odbyło, ponieważ w tym roku Marcelina większość czasu spędza w szpitalu.
Czy ciężko było pozyskać sponsorów, czy sami się zgłaszali?
Coraz więcej osób, naprawdę ludzi dobrej woli zgłasza się i żałują, że wcześniej nie wiedzieli o tej akcji, bo więcej gadżetów, więcej przedmiotów na aukcję by przygotowali i przynieśli.
W czasie koncertu odbyła się licytacja, z której dochód był również przeznaczony na pomoc Marcelinie. Wszystkie przedmioty wystawione na aukcję ofiarowali liczni sponsorzy.
Też bardzo atrakcyjna, może u kogoś w przedpokoju, w pokoju, w sypialni, myślę, że też mogłaby wisieć. Serdecznie zapraszamy do licytowania. Myślę, że troszeczkę podkręcimy te tempo, bo tutaj nam trochę zejdzie, bo tutaj artyści też czekają, chcą się, że tak powiem, włączyć w naszą akcję. Cena wywoławcza 50 zł. Zapraszam. Stówka, proszę bardzo, stówka po raz pierwszy. 150, to chyba się, Januszu, coś tak dogadamy.
Bardzo duże jest zainteresowanie pomocą. W naszej szkole z inicjatywą zorganizowania takiego koncertu wyszła pani Edyta Kanclerz-Szulc, za co wielkie podziękowania jej się należą.
W czasie koncertu wystąpił znany i lubiany zespół Babsztyl.
Kto rano nie wstaje, nie wie, co to świt. Krople rosy zaśpiewają, gdy pozwolisz im. Słońce jeszcze całkiem blade, przeciąga się jak kot. Nie obchodzi go, że jadę już całą noc.
Czy po raz pierwszy jest pan w Górowie?
Nie, już byłem kilka razy zapraszany z okazji Dni Górowa. Mamy tutaj przyjaciół Mirona Maciopę, który często nas zaprasza na różne wydarzenia, między innymi takie jak to, które było.
No właśnie, trudno było pana namówić na dzisiejszą akcję.
Znaczy nie trudno, po prostu jak mamy tylko wolny jakiś tam czas, bo jesienią się troszeczkę zagrzebujemy w swoje pielesze, w studiach pracujemy nad nowym materiałem, czasami użyczamy też swoich albo głosów, instrumentów do innych produkcji płytowych, więc jesteśmy dość zajęci. Trasy koncertowe się jak gdyby takie typowe skończyły, więc no mamy trochę czasu, żeby po prostu był telefon, trzeba pomóc, żeśmy przyjeżdżali, to jest tak, no po prostu, od tak.
Jeszcze zapytam, jak panu się podoba nasze Górowo.
No pięknieje, pięknieje z roku na rok pięknieje i widzę takich wiele małych miasteczek, które jakoś umiejętnie wydobywane jest właśnie to coś, które jest charakterystyczne. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Górowo i Telewizji Górowo. Mam nadzieję, że się z Państwem będę często widywał.
Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, do Mrągowa nad jezioro Czos. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok.
Koncert swoim występem uświetnili także artyści Marcin Kaszubat, zespoły Anker, Spektrum, The Ukrainian Folk i Romanka.
Jest w tej mieścinie coś takiego, co zostawiło ślad w naszych wnętrzach. To chyba ten klimat, coś podejrzanie wciąż ogrzewa nasze serca.
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie tu spotka, to wtedy już wiesz. Ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna i się.
Nie trzeba namawiać. Generalnie wszyscy martwimy się o zdrowie Marceliny, więc no, od ruchu serca, prawda? Chcemy pomóc każdy z uczestników. Skromnie zaangażowałem się również w pomoc w organizacji tej imprezy. Mnóstwo osób zaangażowało się w to, żeby ta impreza Nabrała takiego kształtu, jaki będzie miała. No liczymy też na, nie da się ukryć, na wynik finansowy, tak, bo ten będzie dla rodziny Marceliny najważniejszy.
Powiedz, czy warto brać udział w takiej akcji jak dzisiejsza pomoc dla Marceliny?
No jak najbardziej, na pewno. Jeżeli młoda dziewczyna choruje, trzeba jej pomagać i wspieramy z całego serca, także cieszymy się, że możemy jej pomóc.
To już nie pierwsza akcja dotycząca zdrowia Marceliny, w której bierzecie udział. Warto wracać?
Warto pomagać, tak. Ja z reguły wychodzę z takiego założenia, że warto pomagać o drugiej osobie, bo wiem, że dobro zawsze wróci, nawet zdwojoną siłą, więc pomagajmy, bądźmy razem z Marceliną, wspierajmy ją, bo czemu nie?
Panie z Kandyckiego Koła Gospodyń Wiejskich przygotowały smaczne potrawy, z których dochód zasilił konto fundacji. Wszyscy chętni mogli zmierzyć sobie ciśnienie i nauczyć się udzielania pierwszej pomocy. Proszę powiedzieć, co się tutaj dzisiaj dzieje? Z czym pan do nas przyjechał?
Przyjechałem tutaj ogólnie z Bartoszyc i prowadzę zajęcia z pierwszej pomocy, reanimacja krążeniowo-oddechowa osoby dorosłej, jak i również niemowlaczka. Jest również punkt z pomiarem ciśnienia. Mamy do dyspozycji również automatyczny defibrylator zwany AED. Został zakupiony ze środków. Można z niego skorzystać, to jest automatyczny defibrylator treningowy. Także pokazuje wszystko, co mamy następnie na miejscu zdarzenia robić. Wystarczy się dobrze wsłuchać i wykonywać polecenia.
Ciężko było?
Ciężko. Chyba ze względu na to, że to takie małe dziecko.
Duża odpowiedzialność.
Tak, zdecydowanie bardzo.
Bardzo cieszy mnie charytatywna aktywność naszych mieszkańców. Bardzo pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w koncercie charytatywnym w Ośrodku Kultury. Bardzo dziękuję pani dyrektor Elżbiecie Gotuk i panu dyrektorowi Darkowi Hawrylcowi za organizację tego koncertu. Dziękuję również wszystkim zespołom muzycznym, artystom, którzy uświetnili ten czas swoimi występami. No i wielka, wielka ofiarność mieszkańców Górowa. Dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców miasta i Marceliny.
Dzięki ofiarności mieszkańców zebrano ponad 11 tysięcy złotych.
Środowisko Górowa Iławeckiego poruszyła sprawa nadużyć finansowych, jakie miały miejsce w gimnazjum nr 1 imienia Jana Pawła II w latach 2008-2010. Była dyrektorka, główna księgowa i sekretarz szkoły usłyszały zarzuty. Jak ustalili policjanci, kobiety przez 2 lata przelały na swoje rachunki bankowe ponad 25 tysięcy złotych. O komentarz do zaistniałych wydarzeń poprosiliśmy obecnego dyrektora wspomnianej placówki Dariusza Hawrylca. Jak pan skomentuje zarzuty postawione przez prokuraturę dla byłej dyrektor tej szkoły?
Nie chciałbym komentować przed zakończeniem śledztwa. Z tego co wiem, właściwie to śledztwo jeszcze trwa. Natomiast mogę powiedzieć jedno, że zarówno pani była księgowa, jak też pani sekretarz, również i pani dyrektor nie są już pracownikami szkoły. Gimnazjum pracuje normalnie i o taką pracę się wszyscy staramy. Natomiast cała sprawa była skutkiem kontroli zarządzonej przez Urząd Miasta w szkole i właściwie to, co wyszło podczas tej kontroli, stało się przedmiotem śledztwa.
Jak podaje Goniec Bartoszycki, smaczku całej sprawie dodaje fakt, że była dyrektorka gimnazjum Lilianna S. ubiegała się o mandat radnej miejskiej, startowała z list SLD Lewica Razem, czyli komitetu, z którego startował też Jerzy Bubeła, kontrkandydat Jacka Kostki. Były burmistrz odpowiedzialny za nadzór nad finansami w gimnazjum w tamtym okresie odmówił komentarza w tej sprawie. W dzisiejszym programie to już wszystko. Zapraszamy na kolejne wydanie już za 2 tygodnie.